Dzień dobry, witam Was w kolejnym filmiku dotyczącym programowania w Scratchu. Uruchomiłam przeglądarkę, w polu adresu wpisałam adres scratch.mit.edu, nacisnęłam klawisz Enter. Rozpoczynam poleceniem Stwórz. W lekcji drugiej nauczymy się układać proste skrypty dla duszków. Uruchamiam tworzenie projektu i trzeba będzie otworzyć nasz projekt z lekcji pierwszej. W lekcji pierwszej zapisaliśmy projekt. Zamykam X-em samouczek, wybieram polecenie plik, czytaj ze swojego komputera. U Was prawdopodobnie trzeba szukać w folderze pobrane. Ja przeniosłam do innego folderu. Zaznaczam plik, naciskam przycisk Otwórz. W lekcji pierwszej nauczyliśmy się, jak wybrać tło i jak dodawać duszki, zmieniać rozmiar i zapisaliśmy projekt na dysk twardy komputera. To jest nasz projekt z lekcji pierwszej. Pokazuję w widoku pełnego ekranu. Tym przyciskiem wracam do widoku edycji. Dzisiaj układamy skrypty. Środkowa część okna przeznaczona jest właśnie na skrypt. Skrypt to będzie ciąg poleceń do wykonania przez duszka. Na przykład powiemy idź naprzód, obróć się, przeleć do dowolnego miejsca i tak dalej. Tutaj po lewej stronie mamy takie polecenia w takich blokach umieszczone. Bloki są podzielone <clears throat> na różne kategorie i mają też różne kształty. Niebieskie bloki dotyczą ruchu, fioletowe dotyczą wyglądu. Tych bloków jest bardzo dużo. Dzisiaj będziemy jeszcze korzystać z żółtych bloków. Dotyczą jak rozpocząć skrypt lub działanie duszka. Pomarańczowe dotyczą powtórzeń lub warunków. Spróbujmy ułożyć pierwszy skrypt, to wyjaśni się, o co chodzi. Kształty jeszcze zwróćcie uwagę. Ten blok Ma wycięcie u góry i taką wypustkę na dole. Należy go przypiąć do innego bloku. W kategorii zdarzenia mamy bloki początkowe i takim blokiem zaczynamy skrypt. Połączyłam dwa bloki. Pierwszy, kiedy kliknięto zieloną flagę, drugi przesuń o 10 kroków. Jest to krótki skrypt dla pieska. Klikam zieloną flagę i piesek raz przesuwa się o 10 kroków. W tym kółeczku mogę zmienić wartość, na przykład 25 kroków piszę. Klikam zieloną flagę. Piesek przesuwa się o 25 kroków. Jeżeli nie odpowiadają mi te skrypty, to klikam, przeciągam na lewą stronę i upuszczam. Tak to wygląda. Spróbujmy ułożyć pierwszy skrypt dla robaczka. Przesunę motylka na razie na prawo, robaczka przeniosę na ten kwiatek. I co? Rozpoczynamy poleceniem, takim blokiem, kiedy kliknięto zieloną flagę. Chciałabym, żeby robaczek przesunął się o 10 kroków, a następnie obrócił się o 15 stopni. Klikam zieloną flagę i robaczek idzie naprzód, obraca się. Chciałabym, żeby kilka razy to powtórzył. W kategorii kontrola mamy blok powtarzaj 10 razy. Muszę odpiąć ten blok przesuń, wprowadzić do środka i przypiąć całość do bloku początkowego. Teraz 10 razy robaczek nam to powtórzył. O, klikam jeszcze raz. Gdybym chciała, żeby zawsze tak przechodził, mamy blok zawsze i w środek wkładam, co ma wykonywać zawsze. Czyli zamieniam teraz te polecenia, włożę do bloku zawsze, przypinam, a ten blok usuwam. Klikam zieloną flagę. Robaczek przesuwa się dość szybko po kwiatku, zatrzymuję działanie skryptu znakiem czerwonym. Dodałabym tutaj z kategorii kontrola czekaj, czyli przesuń się o 10 kroków, czekaj 1 sekundę i obróć się o kąt. O, może trochę za wolno chodzi, to zmieniamy parametr na pół sekundy. 0 wprowadzam. Kropka z klawiatury numerycznej nie wprowadza się. Naciskam kropkę tej dużej klawiatury tekstowej. 0,5 znaczy pół sekundy. Dobrze, mamy pierwszy skrypt gotowy. Powiększę właśnie, żebyście lepiej widzieli ten skrypt. W tym momencie możecie zatrzymać filmik, uruchomić przeglądarkę i ułożyć podobny skrypt. Następnie przełączyć się dalej do oglądania filmu, nacisnąć spację i oglądać ciąg dalszy lekcji. Dobrze, zabieramy się za układanie drugiego skryptu. Zaznaczam ikonę z motylkiem i chciałabym, żeby motylek obrócił się o jakiś kąt. Zobaczymy, co się będzie działo. Rozpoczynam z kategorii zdarzenia blokiem, kiedy kliknięto zieloną flagę. Następnie wybiorę blok powtarzaj zawsze i wprowadzę obróć się. O, krótki skrypt dla motyla. Sprawdzamy, jak to działa. Motylek cały czas się obraca. Chciałabym, żeby po obrocie przeleciał. Jest tu takie polecenie. Leć przez 1 sekundę do losowej pozycji. Sprawdzamy. Obraca się, przelatuje troszkę za szybko. Prowadzimy tu leć przez 3 sekundy do losowej pozycji. Teraz jest wolniej, jak za wolno wprowadzacie sobie 2 sekundy. Enter. Motylek przemieszcza się po całym ekranie. Robaczek chodzi po kwiatku. Zmniejszyłabym rozmiar robaczka. Zaznaczam ikonkę z robaczkiem i wprowadzam zamiast 60 40, żeby był proporcjonalny do motylka.
Dobrze, mamy gotowe dwa skrypty. Jeżeli uda Wam się je ułożyć lub podobne, bardzo dobrze. Pokażę jeszcze trzeci skrypt, może troszkę trudniejszy. Umówmy się, że dla chętnych. Zaznaczam <clears throat> ikonkę z pieskiem i chciałabym, żeby piesek przesuwał się od lewego brzegu do prawego. Wybieram z grupy zdarzenia blok, kiedy kliknięto zieloną flagę. Następnie z grupy kontrola wybieram blok zawsze. Z grupy poleceń dotyczących ruchu wybieram polecenie przesuń o 10 kroków. Sprawdzamy. Piesek przesuwał się do prawego brzegu i zatrzymał się. Na końcu niebieskich poleceń, przesuwam tu szarym suwakiem, mamy polecenie, jeżeli na brzegu odbij się. Piesek odbił się od prawego brzegu, ale przemieszcza się do góry nogami. Dodaję jeszcze jedno polecenie, ustaw styl obrotu. O, piesek prawidłowo się przemieszcza. Zatrzymuję te skrypty. Powiększę troszeczkę rozmiar pieska, żeby to było tak proporcjonalnie. Zaznaczam ikonkę z motylem. Troszeczkę powiększę motylka. I to sprawdzamy, <clears throat> jak działają nasze skrypty. Zmieniam widok na pełen ekran i mamy gotowe trzy skrypty dla naszych duszków. Zmniejszam widok. Pozostało nam zapisać pracę. Wybieram polecenie plik, zapisz na swoim komputerze. Program zapisał do folderu pobrane. Jeżeli chcemy zobaczyć, wybieramy pokaż w folderze. W kolejnej lekcji <clears throat> nauczę Was, jak zmieniać kostiumy dla duszków i wygląd duszków. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję. Życzę przyjemnej pracy.